Witam wszystkich. Dzisiaj na kanale ta Mój Raj na Filipinach. Szybciutko lecimy, pakujemy się, lecimy do, na pocztę. Przyjechała paczka. Godzina już nas ciśnie, szesnasta trzydzieści, a pocztę zamykają o siedemnastej. Bierzemy Daniela. Damia, Damiana jedzie z nami. I, da, i, da, i Daniela też.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Już wiem, co powiedzieć u ciebie we vlogu.
Po, Daniel, Damian, powiedz dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak. A teraz Daniel, powiedz dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs>
Dzień dobry.
Ale widzisz, my tutaj sobie żarty stroimy, przy czym ja się witam na serio. Dzień dobry wszystkim, tak jak mówiłem. Tylko że Damian nie rozumiał na początku, że tak dziecinnie do niego też też, też go łapie tak dziecinnie po filipińsku, żeby go dzień dobry. I... Ale poszedł wczoraj i powiedział dzień dobry, a dzisiaj to już z własnej woli. No. Dobra, jedziemy na tą pocztę, bo zamykają. Zamykamy bramę, trochę się męczy, trochę się Damian tam męczy, ale zamknięta. No i lecimy. A Lalin to sięga do połowy tej bramy. Wstaj, Lalin, za, na, za, <laughs> ale zobacz, jakby ona pukała i od środka kto tam, to jej nie widać.
To jej nie widać, nie? Za, jak za bramą to... From outside cannot see you, there's someone there.
<laughs> I się cieszy, a on się cieszy z tego. Jadę. A poczta się znajduje na Starówce. To jedziemy, nie czekamy na światłach, tu możemy sobie skręcić. Chociaż siedem sekund, sześć, pięć, ale to nic.
To za starówkę zobaczę przy okazji.
A no, byliśmy wczoraj na Starówce.
Ale w nocy, nie? To...
Byliśmy, tak, na Starym Mieście. No tak, tak, wieczorem, to tutaj jest, po tej stronie jest uniwerek, po, po lewej stronie, a tam jest taki plac square, się nazywa Plaza, Plaza Square.
Uważaj,
Jak ich nie przestraszysz, to oni, nie, oni się będą wciskać, wiesz.
Mhm, mhm, mhm.
Taka ogromna flaga, zobacz.
Tak, widziałem.
O, to jest taki... O.
Rynek.
Tak, rynek. A tu za nami jest kościół i w ogóle jest biskup tutaj w tym kościele. To jest katedra.
A tutaj czasami polscy księża na misję przy, przylatują.
No, weź co, no Putołanie są przejazdem. Nie widziałem, żeby na misjach, na misjach spotykałem misjonarzy amerykańskich.
Mhm, ale są z Polski.
Są na pewno z Polski też, no.
I dużo tych świadków jechało. Czekaj, nie, czekaj, to świadkowie.
To katolicy chyba.
Nie, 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 Mormoni. Mor... Chyba Mormoni to są, tak. Ci, co... Nie jestem pewien, czy to Mormoni, czy Jehowi chodzą w tych młodzi chłopacy.
No.
Zawsze są ci, co nie mają telewizji, ale nie jestem pewien. Mówię, to albo Mormoni, albo Jehowi.
Oj.
Biali, w sensie obcokrajowcy, nie Filipińczycy. Tak się wyróżniają, bo są zawsze bardzo ładnie ubrani.
Aha.
I oni chodzą i rozmawiają, próbują kogoś tam nawrócić na swoją religię, nie?
Tak, tak, tak. Tutaj bardzo, bardzo popularna jest religia Born Again.
To są... No, to, to, to Aiko była.
Właśnie.
Born Again. I wiele osób innych.
Oni y, bardzo ładnie agitują, dużo spotkań robią.
Takie stare miasto, powiedzmy, bo
Tak, ciasno tutaj, ale okej.
bardziej już jakby nie na Mindanao.
Ale zobacz, ile kabli.
<laughs> No to i tak mało, powiem ci.
Tak. Patrzymy na elektrykę.
Chyba B G C?
Wiesz, że koszt ten Crispy King na rogu, ten, ten o Crispy King czerwony, wynajem tego lokalu kosztuje sto tysięcy pesos.
No. No.
Wyobrażasz to sobie?
No, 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 ale centrum miasta, nie? Centrum.
Wszystko jest, wiesz, drewniano, drewniano tego.
No tak, tak, ale dosyć spory obiekt i wiesz, centrum miasta na pewno to się opłaca. Oni tu z pół bańki mogą mieć zysku. Może, mo, może i nawet więcej, nie wiadomo.
Może. Miesięcznie?
No.
Może. Może tak. Musimy się przecisnąć, przedrzeć. Po jednej i po drugiej stronie. No, handel kwitnie. Kolejny Crispy King. Taka sieciówka dość popularna.
Na Boholu są, w Manili są.
Tak, kurczaki z tego, z oleju, tak?
Tak, tak. No.
Ale nie są takie złe. Ta panierka jest dobra.
No, ta, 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 no.
Trochę czosnkowa. Nie robimy reklamy. Nie robimy reklamy. Crispy King nic nie przelewał na nasze konta. Co nie?
Hm.
A, ale jemy. A mi ostatnio bardziej smakuje ten, na co się nazywa Five Star Chicken.
A to jadłem tam, to właśnie tam, gdzie dodają te chrupki serowe do, do panierki, no, tak.
A tak. Mm.
Wy...
I one są, do, są dobre, jak są e, e, ostra wersja i są klasyk, który Daniel lubi.
Cheetos. Mhm.
A Daniela, ty pasy masz? Pokaż. Pokaż. Ma pasy. Dobrze, dobrze, tylko, tylko pokazuję tata, bo będą, wiesz co, widzowie będą na tatę krzyczeć. I ten, no, w tym niebieskim budynku to miałem kiedyś pizzerię pierwszy, pierwszy raz w Butuanie i potem z miejsca na miejsce to taki skwaterowy ten, lokalizacja taka skwaterowa tutaj.
Mhm, okej. Nie, to to rynek ma.
No teraz, teraz, ale kiedyś.
Mhm.
No i co, poczta, to jest poczta przed nami i idziemy po paczkę. Czekam, w sumie mam, mam informację o kilku paczkach, które idą. Zastanawiam się, kto wysłał paczkę. Zobaczymy, po głowie mi chodzi, ale zaraz. Poczta, poczta filipińska. Idę po paczkę do środka. Tutaj pani już tam nam, ta pani nam tutaj tę paczkę wydaje. Hello.
Się podpiszemy.
Ten, twenty.
Jest. Asa.
Kani.
Kani.
Yes. Two box.
Two boxes.
Yeah.
Dwie, a to już wiem od kogo. To są dwa opakowania. Skoro to są dwa opakowania, to już wiem od kogo. Ale to to nie wiem, czy to jest to. Ta. Tak. I ta. This Doha. O, pila, pila bajet. A tam jest Damian Drążek, on się wstydzi wejść chyba. Zabieramy te paczki, jedną po drugiej.
Yeah, two. Two box. That's for you.
Heavy.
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 You will ask help.
Ja.
Ilang isa?
O, Doha. Odebrane, zapakowane. Będziemy jechać. Sezamie, zamknij się. No, a Lalin nie pojechała z nami. Miała jechać Lalin, ale nie pojechała. Nie pojechała z nami Lalin, dlatego że popęk- były trzęsienia ziemi ostatnimi czasy, o których czasami wspominałem.
No kilka dni temu przecież w sumie, jak ja leciałem.
No i po prostu mogły pęknąć mury albo coś. Jest wizyta inżyniera, który sprawdzi dom na życzenie właściciela.
Mhm.
Prywatne zlecenie. Dobrze, że się interesuje, co nie?
No, no, no.
Tak.
Jeszcze jak płaci za to i to wiesz, to dlaczego nie, no.
No właśnie. A wiesz, tutaj się wypowiada ekspert. A inżynier na pewno nie jest tani na Filipinach, co nie?
Hmm.
No. Dobra, idziemy. Daniel, Daniel, zobacz, jest twój kurczak tutaj. Przyjechaliśmy na kurczaki z Daniela, Five Star. Kupię mu kurczaka, po prostu marudzi. Przyje, powiedział mi, da, powiedział mi Damian, żebym go przywiózł <laughs> na szoarmę jeszcze raz. No to przyjechał na szoarmę zjeść. A ja muszę im z kolei dać wypłatę. Muszą zjeść.
Normalnie zamawiać tutaj?
Hello. Asa Cassandra?
Pochwalę się wam w takim razie, że ten, te paczki, co widzieliście, pochwalimy się zaraz i zobaczymy, co w nich jest. So we will open and we will be happy, happy.
Yes.
I already know what is the, what is the package.
Yeah? Oh my gosh.
Tak.
<laughs>
Jedna paczka jest od pani Eli i dziękujemy bardzo.
Yeah.
A druga paczka jest chyba od Grzesia Marka i zaraz zobaczymy, ale najpierw jedną paczkę.
Yeah. Yeah.
Otworzymy tą małą. Ciekawe, czy Daniel przyniesie.
He is.
Daniel jest podekscytowany.
Are you excited to open?
Pokaż.
You carry that eh, uh, one cartoon you bring here, the small one.
Przynieś, Daniel.
Dali.
Do you think that's impressive?
Yeah. Dali, bring here.
Ale zadowolony. O.
Yeah, here, put here. Oh, <laughs> slowly.
Chada. Oj, oj, uderzył się. Chodź, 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 pomasujemy.
Sakit? Come here, come here, come here.
Now I don't want to carry this.
Okay.
Very heavy to broke my
Pokaż, gdzie boli, synek.
<laughs>
Asa saket. Bo gdzie, gdzie?
He's so excited.
<laughs> my other elbows.
No to pomasuję tutaj.
<laughs>
Ok, ra?
It's okay? Okay.
Are you better now?
You feel better?
When you choke, you you say,
No to co?
Get the scissor.
I'll get the scissor first. You know it.
You don't know. Oh. Oh.
Don't cut me. I am not a bad boy.
I will cut.
O, otwieramy.
Okay.
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under, boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me, I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live, let me live again, I'll take no more from you. You got my soul, oh, you let me fly, you let me go. Oh, now you're gonna see it, gonna see it clearly. You go out on the weekend, you want me, then you leave me. I wanna be your Fun girl tonight, I'll take you on the ride of your life. Don't ever stop. Give me your touch, give me your love, give it some more. I'm losing myself.
Oczywiście. Z dwudziestego dziewiątego września, a dzisiaj jest dziewiętnaście dwadzieścia tutaj chyba, dwudziesty październik.
Yeah. Mm-mm.
Szła dwadzieścia dwa dni ta paczka, dwadzieścia dwa dni. Albo była napisana dwadzieścia dwa dni temu, ale dzisiaj jest dwudziesty październik, a paczka już jest tu. I teraz tak, Lalin, Marku, Danielu, pozdrawiamy z pięknego Szczecina. Pomyślałem, że wujo wyjdzie przesłać wam odrobinę polskich smaków.
Oh, so many.
No i ściskam was serdecznie.
Wow.
Regards for us, Bahan jest.
Yeah, yeah, thank you.
Niech wam się jak najlepiej wiedzie na Filipinach, a może wkrótce się spotkamy w Polsce albo w, albo w Szwajcarii.
Wow, all is yummy.
Tak, albo gdzie indziej. Na dobrym jedzonku i wspomnieniach.
Yeah.
N napisała to E S. Ela. I kartkę z serduszkami z naszego Szczecina.
Aha, thank you, Ella.
Proszę.
Yeah, thank you. Dziękuję.
Dziękujemy oczywiście, dziękujemy.
Dziękuję.
To jest tyle smakołyków.
Just wait for...
You take me under, for you I surrender. You're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under, boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me.
No i co? Pamiętam, trzymam te kartki wszystkie.
Oh, have something here inside.
What is it?
<laughs> Hala, what is this?
Mommy, Legos!
Oh, Lord, ah, you have toys. Ato na kong i-out all, will out all.
Really?
I love this is toys!
<laughs> Ay, sorry.
Oh,
<laughs>
Pokaż co za to jest, Daniel. Ale nice.
Wow. This is so many.
I really like it.
Oh. Oh, napa Daniel. Oh, here's Lego.
Whoa!
Wow. Say thank you to Ella.
Thank you, thank you,
Ella.
Ella.
Ella. Thank you, Ella, for giving me for Legos.
<laughs> Yeah.
Yeah.
Ho,
And now,
Oh, there's another one! There's another one!
A to dla Da-
oh, Daniel, it's for you. <laughs>
Oh my god!
Oh my God, you really love it?
I'm gonna tell Boyek.
Okay.
Idę powiedzieć wujkowi. Idę powiedzieć wujkowi.
<laughs>
Boyek, I have a surprise.
Patrz.
I have a surprise.
You have a surprise.
Mhm.
<laughs>
What surprise?
Mam niespodziankę, wujek, mam niespodziankę. Idę powiedzieć wujkowi.
Big surprise!
Wujek, zobacz.
Oh, okej.
Dostaliśmy paczkę, zaraz się poczęstujemy.
Wow, this is all nice
Co to za niespodzianka?
Ze Szczecina.
t-shirts for Daniel, and you have two.
My toys!
<laughs>
Wow.
Wow.
Look at Daniel. Oh, here's the
Ale wielka niespodzianka.
Wujek, ale trafiłeś normalnie.
for Daniel.
Ela, dziękuję ci bardzo.
Yeah, thank you,
A ja
Ze
Ella.
znowu na golasa.
Szczecina.
Taka forma jest.
Ale wiesz co, ktoś mi napisał dzisiaj komentarz o Danielu. Marek, czemu ty gościsz Daniela, nie dasz mu pościeli?
Look, Daniel.
Śpi na gazetach i się wszystko odbiło.
Is this swimsuit?
Jakby to była prawda, to bym to zmazał, bym Chciał to
Yeah. You have so many.
Ale, napisa ale napisałem, że jest niezmazywalny.
zmazać, ale niestety.
Wow,
Niestety nie ma takiej
Niezmazywalny.
that is so cool.
gumki.
Ale może wymyślą jakąś technologię.
I have another toy.
Lasery póki co jeszcze pradawna technologia bolesna, za długo by to
Dinosaur.
No.
A Stegosaurus.
trwało i by za bardzo bolało.
And then look at
Częstujemy Daniela. Cieszę się, że mogę w polskich smakach go również ugościć. Sam nie kupowałem.
So many.
Dzięki Szczecin. Szczecin, kurczę. Da, bo Ela jest ze Szczecina, to jak ja.
go down there.
A ja też chciałem <laughs> nagrać to, ale myślałem, że już nie będziesz otwierał dzisiaj paczki, bo mówię,
Like a nice, oy.
Aha.
dogram sobie do vloga też ten element tego.
Ale mam jeszcze jedną.
Tak, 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 ale ja zaraz, ja przyjdę, tylko skończę całą rozmowę.
Wow.
Spoko, spoko. Przepraszam, bo to Daniel chciał ci się po prostu tak pochwalić.
Nie, dobrze, bardzo dobrze.
<laughs>
Daniel, you have so many. Look that.
Ale fajne.
Whoa!
Ale fajne.
Wow.
Daniel, zobacz, fajne.
All is perfect. Wow.
That's kind of cool.
Mga nice kaayo, oh, short.
Ale to, no to dla ciebie, for you.
For Daniel na, oy. That is for Daniel.
Nie, for you, this is, this is too big.
Di, oy. Ka Daniel na kinaamay ano, oh.
I oczywiście tak.
Can you open this? Asa to ko'y lami ito mukhaon ano.
No, kochani, zaraz będę jadł, zaraz będę jadł kabanosy.
Ay, kato gamay gamay. I like to <laughs> eat.
I to dwie paczki.
What are we waiting for?
Mm.
Let's open these two things.
Ale Ela się postarała, ale tutaj mogą być napisy jakieś. Aha, paszteci, to są pasztety tu. Oj.
What is that?
Mm, mama. Mm.
Oj.
I don't want these.
<laughs>
Ale to otworzyłaś już. No to mam trzy paczki.
Nay gagmay.
Oh, there's a glass. There's a glass.
Trzy paczki kabanosów.
Yeah.
Hey, look.
What is this? Mm.
It's a glass.
Ale to nie wszystko.
Yeah.
Han.
Yes.
Mm.
Kiełba, kiełbasa.
Wow.
Ale fajnie.
Mm. Look.
Until we open the big huge box.
Where's the scissor?
And then we have some more toys. It's a cup. It's a
Oh, it's mine. <laughs> Oh, nice.
Hala, Lalin.
Thank you, Ella. It's so nice. Love it. <laughs> Wow.
I kubek.
And the cups uh, also mine is so like, you know, it's so elegant. Mm. <laughs> Oh, I will wear. I will try to wear so I can show to me.
Don't do it!
Kabanos.
A rozmawialiśmy, Damian, o kabanoskach, co nie?
<laughs> No mówiłeś, że lubisz.
Że lubimy. No, że lubię i lubię.
<laughs> Wait, Danielle.
A teraz mam.
Oh, where's that?
Kurczę.
A ten.
Nice earrings. <laughs> Wow, looks good. And then plus cup. Mm, wow, I can feel my tea. <laughs>
<laughs> Ale mamy herbatkę i super. Przyprawy przyjechały.
Wow, super nice earrings. Thank you.
Delicje. Prince Polo.
Wow, nice cup.
No i takie super, no super. Tak wiem, że paczkę Ela robiła na szybko.
And the earrings, so good.
Happy?
Bardzo, bardzo dziękujemy.
Daniel happy.
You have a toys.
<laughs>
To muszę nagrać, I have to record it.
I have really big mommy. I don't really like it.
Dostałem kabanosy.
Poczęstuj go.
Yeah, yeah, I give already.
Mommy, mommy.
Mm. Okay. Here for Daniel, so good.
No. Poczekaj, synek, mama.
Mm.
That is very, that is very big, good.
Yeah, very good because it's already bigger.
Poczekaj, synek.
Mm. All is for you, Daniel. Mm.
To jest too big, that is bigger than yours.
That is nice. <laughs> Yeah, but it's lalaki boys must be big.
Yeah.
You see? All is so nice. The cotton, very good.
Made in Europe.
Yeah, Europe. Wow, Daniel, you look so good.
No to Daniel, będziesz miał czym chodzić.
I don't need to buy for Daniel now. <laughs> So many.
Popakowała super. Zobaczcie. Takie inne rzeczy, które tutaj są, paszteciki czy coś takiego, to one popakowane są.
What was that? Can I open? Can we open?
No to to jest to paprykarz.
Ah, paprika. I oh, that's the one you like, diba?
Popakowany jest super.
Oh.
Ale minął
Kochani, grzybki w zalewie.
Two bites.
Nasza spiżarnia.
Six bites.
No i herbatki, mówiłem, żurawina, kurczę, malina, ale jaja.
Mm, Daniel.
No.
A to jestem,
Mommy,
Mm.
jestem
mommy, I
Yep.
i to chcę teraz zjeść.
have something crazy.
Han, this I want.
Mm. Oh, okay. We,
Mommy,
Now, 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 now.
yeah, I like also that we can drink.
Teraz, teraz, te.
mommy, mommy.
Podziękujmy.
Oh yeah.
Wait, I saw something in the, and the, at the top. Mommy,
What what is that? Sa muka jud ni niya. Uy, unsa?
mommy, there's an arrow.
Dobrze, dobrze.
Where?
Co on tam zobaczył?
<laughs> Arrow.
It goes this way.
Yeah, why?
Strzałka.
Yeah.
A może to jest kamera?
There's a,
You have have secret there.
Daniel zobaczył, że tam jest strzałka.
Ah, maybe have secret there. That's why I have arrow.
Zobaczcie, tam normalnie wypatrzył Daniel strzałka.
there could be a secret inside of there.
Maybe that's a sign, you know, like
Yeah, that's a sign.
That the treasure, Daniel
The
a secret
siguro.
treasure is there.
sign of a treasure, yeah.
Skarby
The treasure.
Yeah, yeah.
tam są schowane.
If we have so many gold, and we can be rich.
Yeah, and we will be being rich.
Yeah!
<laughs> So, uh,
<laughs> You're rich already. Look where you live.
But real life treasure
okay.
Powiem tak, powiem tak, że
chest. From
Okay.
dzisiaj dzień spędzony bardzo przyjemnie.
underwater sea.
Z Damianem oczywiście.
<laughs>
Damian, Damian, Damian ma, dzwonią do niego i dzwonią.
Jestem, jestem, cały czas jestem.
Także tutaj ja się w ogóle dziwię, że przez dwa dni było, było nie, nie przyłapałem, ale dzisiaj pół dnia normalnie na telefonie siedzi.
Yeah. Yeah.
I biznes, i biznes. No i dobrze. A ten, a my, ale i tak udało się przejechać po mieście. Rano wyszli na zakupy z Lalin sobie, no i już się pojawiły plotki na Filipinach.
<laughs>
<laughs> Wiesz,
Dobre, to było dobre. Ale właśnie mówiłem ci, bo mi powiedział o tym Marek, jak przyszliśmy z Lilin ze sklepu, ale jak byliśmy w sklepie, to ja sobie myślałem, ty, jak nas zobaczą jacyś wasi wspólni znajomi, to na setę będą ploty, że twoja kogoś ma albo coś tam na boku odwala, nie?
tak. I będą z... Poszła Lalin z Damianem do galerii naprzeciwko naszej byłej restauracji, tam gdzie nas
Tak.
We just try
Na
wszyscy...
to take video, sayang, no?
zakupy, bo Ma Marek spał, no.
No do, dobrze, to w takim razie dziękujemy za paczuszkę. Mamy jeszcze jedną, tą, na, tą puścimy w innym wideo, tą paczkę. Tam prawdopodobnie będą Z tego co ja wiem, to chyba będzie paczka od Grzesia i tam będą buty i ciuchy, bo tutaj już jest za długi film, ale otwieramy zaraz. No, dziękujemy za wszystkie, a za tamtą jeszcze się pochwalimy i będzie, i będzie pokazane, co jest w następnym odcinku. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia, do, do followowania, do subskrybowania, <laughs> no i pozdrawiamy wszystkich. I dziękujemy, że takie fajne komentarze ciągle piszecie i do mnie, i do, Drą- i do Damiana Drążka. Ktoś mi napisał, Marek, czy Damian nie ma imienia?
A mi też pisali w komentarzu, że właśnie nie lubię tego pana, bo mówi do niego po nazwisku.
No ma imię.
<laughs>
Ale w takim razie to jest teraz tak, ponieważ Drążek się...
Ja sam mówiłem o sobie Drążek, tak.
Tak, to już nie teraz, to już nie tylko jest nazwisko, ale ksywa nawet, to nie...
No tak, tak, to jest moja ksywa też, tak.
No, no dlatego ja uważam, że... A ile wielokrotnie mówiłem, że żartuję. Że tak, że, że respekt to jednak mam. Mam, mam duży.
Nie no tak.
Pozdrawiamy. Do widzenia.
Do widzenia, do, do zobaczenia, do jutra.
Do zobaczenia. No i pozdrawiamy. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy, trzymajcie się.
Tak.
Peace and love.
I said there's an arrow when freaking there's a treasure.
Nie zapomnijcie, subskrybujcie. Lajkujcie. U siebie nigdy tego nie mówię, to u ciebie powiem.
Ale, ale ja to ja nie powiedziałem, to ty powiedziałeś.
To nie ty powiedziałeś, to ja powiedziałem właśnie.
<laughs> Ale ja się przyłączam oczywiście, no.
No.
You have treasure.
Daniel!
Like,
Please like and subscribe.
and don't forget.
And don't forget to hit the bell button and subscribe some more. And sometimes there's an arrow.
Yeah.
I czasami zwróćcie uwagę na tą strzałkę, mówi Daniel. <laughs>